Staramy się, aby ten dzień był wyjątkowy i magiczny w tej pięknej scenerii zamkowej.
Ten Dzień Dziecka w Zamku Krzyżtopór w Ujeździe był naprawdę magiczny. W niedzielne popołudnie w tym miejscu czekało mnóstwo atrakcji dla całych rodzin. Oprócz dmuchanego placu zabaw, malowania twarzy, słodkiego poczęstunku, na wszystkich czekały przygotowane przez animatorów gry i zabawy, które z pewnością umiliły ten dzień nie tylko najmłodszym dzieciom go świętującym. Z okazji Dnia Dziecka życzenia wszystkim milusińskim, którzy zdecydowali się spędzić ten wyjątkowy dzień w Krzyżtoporze, złożył burmistrz Iwanisk Marek Stanik.
Wyjątkowy Dzień Dziecka, w wyjątkowym miejscu, w magicznym miejscu Krzyżtopór w Ujeździe, Międzynarodowy Dzień Dziecka dla miasta gminy Iwaniska, dla wszystkich dzieci z województwa świętokrzyskiego, które przybyły dzisiaj wraz z rodzicami, przybyli wraz z rodzicami na Zamek Krzyżtopór w Ujeździe. Dzieciom w tym dniu życzymy dużo zdrowia, spełnienia wszystkich marzeń. Wiele dzieci na świecie nie spędza dzisiaj Międzynarodowego Dnia Dziecka, bo są tam wojny, a u nas rzeczywiście żyjemy w kraju, gdzie jest spokój i takiego spokoju, pokoju życzymy wszystkim rodzicom i dzieciom, które są dzisiaj, aby tak dalej było.
Tak wyjątkowy Dzień Dziecka udało się zorganizować dzięki dobrej współpracy, podkreśliła Elżbieta Haremska, dyrektor Instytucji Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe.
Najważniejsza jest współpraca, która tak naprawdę bardzo dobrze układa się pomiędzy samorządem, na czele którego stoi pan burmistrz, pomiędzy wszystkimi instytucjami. Właśnie możemy tutaj się pochwalić, jak wspólnie instytucje, zarówno Instytucja Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe, jak i Gminne Centrum Biblioteki Kultury w Iwaniskach, jak super ze sobą współpracują. A to jest bardzo ważne. Bardzo ważna jest też taka osoba, która motywuje do współpracy, a taką właśnie osobą jest pan burmistrz i pani sekretarz, z czego jesteśmy bardzo dumni.
Organizatorzy tego wydarzenia zadbali o każdy szczegół. Od wejścia na wszystkie dzieci czekała doskonała zabawa. Sekretarz miasta i gminy Iwaniska Wiesława Słoik podkreśliła, że warto organizować takie wydarzenia dla dobrych wspomnień z dzieciństwa, ponieważ, jak przyznała, dawniej o takim świętowaniu tego dnia można było jedynie pomarzyć.
Myśmy tego nie mieli, dlatego nadrabiamy, chcemy pokazać, chcemy ten czas zagospodarować i to czynimy, żeby dziecko było zadowolone. Jesteśmy dumni, że możemy tu na tym Krzyżtoporze, w tych ruinach dzieciom zabezpieczyć ten czas, zagospodarować. To czynimy.
Dużym zainteresowaniem odwiedzających w niedzielne popołudnie Zamek Krzyżtopór cieszył się rycerski plac zabaw, jaki na tą wyjątkową okazję przygotowała chorągwia Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej.
Dzisiaj wyjątkowo, bo to jest Dzień Dziecka i ponieważ nasze stowarzyszenie Chorągiew Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej działa bardzo prężnie, rozwijamy się w różnych kierunkach. Dzisiaj właśnie z myślą o dzieciach przedstawiamy nas obóz historyczny, gdzie można wiele gier i zabaw, no i też i przyrządów oblężniczych między innymi poznać.
A sprawia to wiele przyjemności naszym najmłodszym.
Ta atrakcja była jedną z tych, która miała przybliżyć do historii.
Nasza dewiza to właśnie ucząc bawić i bawić się ucząc. To jest właśnie to, że będąc w takim miejscu przede wszystkim możemy dotknąć historii w zupełnie inny sposób i dla młodego człowieka jest to kontakt z historią naprawdę niezwykły, gdzie można dotknąć, przymierzyć, ale też wczuć się w rolę dawnego artylerzysty, czy też po prostu żołnierza i może w ten sposób nauczyć się historii Polski.
Wydarzenie organizowane w Ujeździe przyciągnęło rodziców z dziećmi tak naprawdę z całej Polski. Zachęcał program atrakcji i miejsce, gdzie Dzień Dziecka się odbywa.
Jest bardzo przyjemnie, trochę za gorąco, ale bardzo fajne atrakcje dla dzieci, takie średniowieczne, fajne, więc myślę, że super się dzieciaki bawią. Fajny pomysł, że w ogóle w Dzień Dziecka coś takiego zostało zrobione. My jesteśmy z Warszawy, tutaj rodzina z Zamościa, także przyjechaliśmy specjalnie, żeby zobaczyć, co się będzie działo. A same ruiny zamku są naprawdę jedne z fajniejszych w Polsce.
Przyjechaliśmy z dziećmi, żeby miały trochę zabawy, żeby się odstresowały po prostu i dobrze bawiły. Bardzo, bardzo nam się tu podoba. Fajne, ciekawe historycznie i po prostu jest co pozwiedzać.
Przyjechaliśmy tutaj z Kielc i głównie z powodu też godzin, w których to się odbywa, ponieważ większość atrakcji na Dzień Dziecka jest do godziny 13, co moim zdaniem jest troszeczkę za krótko jednak, żeby dziecko skorzystało. I też dlatego, że tutaj głównym decydującym był najmłodszy i zachęcił go głównie rycerski plac zabaw.
I nie zawiedliście się.
Nie.
Organizatorami tego magicznego Dnia Dziecka byli burmistrz miasta i gminy Iwaniska Marek Stanik, Instytucja Kultury Zamek Krzyżtopór w Ujeździe oraz Gminne Centrum Biblioteki i Kultury w Iwaniskach. Katarzyna Kaszluga, STV Info.